Jesteśmy w parku w Rogoźniku i spotkaliśmy tu Wojtka, który jest taką lokalną, nawet może ponadlokalną skarbnicą wiedzy na temat e, ścieżek rowerowych, e, tras, które tutaj, z których tutaj można skorzystać, bo zachęcamy Was do tego, by na przykład przyjechać tutaj samochodem, zabrać ze sobą oczywiście rowery i wyruszyć, wyruszyć w trasę. W jaką?
W Rogoźniku mamy szereg tras, począwszy od, wiadomo, asfaltowych, poprzez górskie, gdzie z jednej strony Rogoźnika, który jest usytuowany w dolinie, mamy teren kamienisty, z drugiej strony jest teren bardziej piaszczysty. Każdy może skorzystać z tej pięknej okolicy, przyjechać, poznać fajny teren, wobec czego zapraszamy do Rogoźnika i całej gminy Bobrowniki.
Jakie te dystanse są do pokonania, jeżeli dzisiaj zdecydowałbym się tutaj przyjechać i w ciągu kilku godzin na przykład spróbować zwiedzić okolice?
No myślę, że tak, wiadomo, jakieś krótkie pięcio-dziesięciokilometrowe, ale można skończyć na trzydziestu, nawet do pięćdziesięciu kilometrów w terenie, klucząc sobie pomiędzy ścieżkami, które tutaj można napotkać.
Wojtek, wiele macie tutaj osób takich, które są zafascynowane właśnie taką jazdą na rowerze. Wiesz, tutaj mówimy o takich szaleńcach, cudownych, wspaniałych, których kochamy jak najbardziej.
Widać. Tak, tak.
Pump track zawsze jest taką ulubioną częścią albo jedną z tych ulubionych, jeśli chodzi o takie miejsca jak to, którym, w którym jesteśmy. Ale czy takich właśnie osób, które lubią te dłuższe trasy, które lubią eksplorować te nowe trasy, macie tutaj wiele?
Ja myślę, że rozwija się to. Starzy pasjonaci oczywiście zostają i są z nami do dziś, natomiast rowery stają się coraz bardziej popularne i coraz więcej ludzi chce na tych rowerach jednak uczestniczyć i jeździć i eksplorować tereny, więc to jest ich dosyć coraz więcej.
A może inaczej, może my wracamy do tego, słuchaj, co było kiedyś, prawda? Bo kiedyś e, fantastyczne było to, że ludzie właśnie spotykali się w grupach i na tych rowerkach śmigali.
Dokładnie.
Potem troszkę jakby gdzieś to uciekło, a teraz nagle okazuje się, że mamy coraz więcej osób zafascynowanych tym sportem.
Tak, to jest rewelacyjna też forma jakby integracji międzyludzkiej i łączy. Poza tym wiele można fajnych, fascynujących spo- osób spotkać. Ja przez te wiele lat naprawdę poznałem wiele osób, z którymi do dzisiaj utrzymuję kontakt i to jest w przeciągu dwudziestu lat, można powiedzieć.
Także same plusy jazdy na rowerze i tak, tak jest.
Najważniejsze, że to jest aktywny wypoczynek, że, że to nie jest wypoczynek na słońcu, nad wodą i w zasadzie nic się nie dzieje, a to jest wypoczynek taki, e, że tej dopaminy sobie wyprodukujemy na tyle, że, że szczęśliwi wracamy do domu.
Tak, oczywiście. Oczywiście, a przede wszystkim te dzieciaki niech się wyrwą sprzed tych komputerów i niech wsiadają na dwa kółka, no jakakolwiek forma poza tym komputerem i siedzeniem na, za przeproszeniem, czterech literach spowoduje, że jednak wyjdą i będą mogli śmigać po terenach.
Słuchaj, mieliśmy okazję zobaczyć właśnie te dzieciaki, które są e, bardzo chętne do tego, by aktywnie spędzać czas właśnie na rowerze, właśnie na dwóch kołach. Nas osobiście to bardzo cieszy, bo my też bardzo lubimy właśnie taką aktywność sportową, więc fajnie, że takich ludzi jak i ty, jak i te dzieciaki jest dużo. Ty oczywiście ze swoim stowarzyszeniem, z całym stowarzyszeniem, które robi bardzo wiele, żeby po prostu można było pięknie spędzać czas.
Tak jest.
Tym bardziej, że mamy wakacje. Więc ruszajmy się, moi drodzy, no i oglądajmy nasz program, tak?
Na dwóch kołach, tak.
Wszyscy na dwóch kołach, bo, bo to jest teraz ten moment, kiedy my mówimy Wam do zobaczenia, ponieważ no tutaj jest tyle atrakcji, że myślę, że warto jeszcze więcej Wam pokazać w kolejnym odcinku.
Zachęcamy. Jak najbardziej.
Mam nadzieję, że z nami będziecie. Pa, pa.
On my way, on my way, on my way, ooh, ooh. On my way, on my way, on my way, ooh, ooh.